Szymon, zobacz to, patrz, a, tu stań tutaj. Szymon, tu, tu, tu stań i patrz.
Tu gdzie ty?
No, no, no i patrz na mnie. Tu, tu, tu jeszcze bliżej, tu. I patrz na mnie, patrz, patrz, patrz. Patrz. Hmm, co to za komputer? Jakieś A M D-ki tutaj są. Hmm?
Stary, ty wyglądasz jak duch. Jak jebany duch, taki się zrobiłeś, wiesz. Jak ten banan, co ty...
Wciąga mnie! Wciąga mnie! Ratuj!
Damian. Jak wy to robicie?
Eee. No do tyłu kamerę dajesz.
A, kurwa.
<laughs> Kurwa! Jezu, połamałem mnie.
Matko Boska! Ej, a czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra.
Krz, krz, krz.
Halo?
Ja pierdolę, jak to tak słychać, te umrę.
Pierwszy hunting ducha, kurwa, już miał obsrane gacie.
Ja już jestem zesrany, jeszcze nie wyszliśmy z samochodu.
Proszę wziąć latarki.
Latarka jest.
Termometry również proszę brać, jest.
Mam. I jak się zmienia?
Scrollem.
O.
E, I proszę, niech każdy jeszcze GoPro na czoło. Proszę, GoPro tu na ścianie jest, proszę wziąć.
Ej, a... E.
GoPro, GoPro, bierz.
Tu, no jest, jest, mam, mam. Ej, a powiedz mi.
No.
Przecież ty masz siedemnaście stopni, kurwa, jesteś duchem jebanym.
A. Jak masz, słuchaj, masz termometr, to T kliknij i wtedy masz latarek.
Przy... O, i, a to z latarek się chodzi cały czas, nie? Czy, czy bez?
Tak, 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 no. Dobra, y, ekipa, ekipa, proszę tutaj, ja szefem jestem, tak?
Na Instagrama.
Ekipa, y, dostałem od szefa głównego, od naszego głównego szefa dostaliśmy zadanie sprawdzenie, czy w tym mieszkaniu jest duch, tak?
Słuchaj się, nowy chodź tu, nowy chodź tu.
Y, to pierwsze zadanie, jaki to jest typ ducha. Drugie zadanie, sprawdzić, czy te R M M działa.
Ja mam, ja mam.
No, Szymon też ma.
Ja mam pimpadło.
Pimpadło, no. To musimy tego R M F M sprawdzić, czy tam będzie jakieś. Musimy smudge sticksy. Co to są smudge sticksy? Już tłumaczę tutaj amatorom. Musimy znaleźć pomieszczenie, w którym duch prześlad-, przesiaduje, tak? I następnie zapalić świeczkę. A właśnie, zapalarę żeś wziął? Mamy.
Nie, nie, ja nie mam nic.
Ta, mamy jedno,
Ja nie palę.
Jest, jest.
dwie nawet.
Zapalniczka Big jest. Dobrze, więc musimy tam zapalić w tym pomieszczeniu yy, te pachnidełko. A ostatnie, y, Witness Ghost Event, czyli załóżmy, jak duch będzie rzucał talerzami albo czymś, to to wtedy będzie git. I duch się nazywa Karol Harris. I proszę nie mówić imienia, bo, bo się bardzo się
Adam, odsuń się, Adam.
Jak się nazywa?
zdenerwuje na nas.
Aparaty montuje.
Karol Harris, tutaj masz ty.
Ja pierdolę.
Karol.
Karol Harris, tak. I duch się pokazuje wszystkim.
O kurwa. Znałem go jak żył.
Dobrze, y, zapraszamy, idziemy pierwszy obchód.
O nie! Książkę rzucił.
Pierwszy obchód w mieszkaniu zrobimy, chodźcie.
Tu nie, tu
Mam trzy...
Drutek wziął?
nas nie do... Tak, wziąłem.
Dobra, kluczyk jest wzięty, chodźmy.
Poczekaj, czekaj, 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 bo ja się muszę... Panowie, słuchajcie, bo ja wiem, że wy jesteście już tam, nie jeden duch został złapany do siatki.
Ktoś GoPro nie wziął, ktoś GoPro nie wziął, szefie.
No ciustek, ciustek, zobacz, to jest ta
Na łeb załóż.
Ciustek, GoPro, Adam, zakładaj to na głowę.
On nie wie, gdzie jest GoPro, tu.
Adaś!
O, jego nie słychać, Adama nie...
No na ścianie masz!
Adam jest niemowa, pierdolę to.
To jest ten dom?
Adam niemowa.
Zapraszam. To jest ten dom.
Adam.
Na pewno, bo mi...
Adama.
Ja, ja dostałem... Yy...
Chodź, Szymon!
Poczekaj, nie biegnij.
Pierdolę, zobacz kamery.
Szefie, Ada... Szefie, szefie Adama nie słychać.
Elegancki dom, zobacz.
Kto się bawi tą latarką?
Słychać, Adam. Adam, powiedz coś.
Kurwa, zemdleję.
Nie, nie słychać Adama.
Halo, halo, Adam.
Słyszycie Adama?
Ale Adam coś godał.
Nie, w lobby go, znaczy w tym, zanim my przyje... Wow,
Ej, gada coś.
O kur...
wow, wow, gada, dobra,
To jest Adam?
Gada.
To jest, to jest Adam czy po...
żartowałem.
Nie, czekajcie!
Chodź, mała, nie przejmuj się.
Ej, woda się, woda już tutaj się odpaliła, ty.
Czekaj, czekaj. Woda się...
Termometr.
Nasrał?
Poczekaj, no nie biegnij!
Termometry proszę. Ej, ej!
Pipi, mamy, mamy go, mamy go.
Pipi, mamy ją! Mamy ją!
Gdzie jest, gdzie jest? O ty!
Mamy w holu.
Nasrała, nasrała w wodzie, tu woda nasrane jest.
Poczekaj, bo się boję się ruszyć!
Halo.
Idę po aparat.
Ja mam, ja mam, robię zdjęcie wody.
Zrób wody zdjęcie, o kurwa.
Zobacz, Szymon, nasrała, nasrała.
Gdzie? Pokaż, czekaj. Ktoś patrzy plecy?
W wodzie, zobacz. Na, na te latarek se zapal, nasrała, no.
O kurwa. Ja mam, no wo...
Komu piszczy tam?
Czekaj! Tampon! Kurwa, tampon! Mam tampon!
Tampon?
Matko Bosko, activity jest wysokie, uważajcie na siebie.
<laughs>
Mam tampon tu!
Ale temperatury nie ma.
A temperatura jaka musi być, panowie? Bo ja nie wiem, ja pierwszy raz na duchu.
Ej, co jest? Co to?
Coś się tu leje.
Ja pierdolę! Co to jest?
Ciastko, co ty zrobiłem?
Proszę się, proszę się nie drzeć.
Damian, daj krzyż! Daj krzyż!
Ej, telewizor zapaliła! Telewizor zapaliła, zobacz!
Give me a sign, give me a sign.
Ja pierdolę! Ja jebie! Kto to idzie? To jest...
<laughs> To ciustek.
Poczekajcie!
Nie, to Ezio. Ezio, ale to na pewno te pomieszczenie.
Robert jestem.
Ej!
Tak tu pikało.
Pika...
No to da, postawiaj, stawiaj kameryk.
Obiecuję.
Dobra, jeszcze piętro, chodź, chodź Szymon ze mną,
Nastawiaj tam.
Poczekaj!
chodź, idziemy.
A on?
A on będzie rozstawiał, to kamerzysta, chodź Szymon, chodź.
No a jak mu się coś stanie?
Nie się nie stanie się, czekaj, zapalę światło, żeby...
Szumi, kurwa, wyłącz to. Dobra, Netflix się włączy.
Ej, co światło się nie pali, co jest? O, tu się pali, a gdzie?
Tu już mamy to.
Tu jeszcze włącznik.
Się cały boję.
Hello, ghost, are you angry or something?
Say something.
Musimy temperatury szukać w pomieszczeniach, tu nie.
siedemnaście.
No musi mieć tak z dziesięć fajnie by było, wiesz?
Tu jest siedemnaście.
O, mamy garaż, patrz. Zobacz jaka Audi elegancka.
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. szesnaście. Oj kurwa, zimno się zrobiło.
A to nie będzie tam, gdzie kamerę postawiłem, bo tam pipadło buchło.
Nie wiem, nie wiem, mamy kość, czekaj, robię zdjęcie kości.
Idźcie do pipadła.
Bądźcie w dwójkę, tam się nie ruszajcie, panowie.
Zero activity. Powiedzcie coś do niego.
Spokojnie, spokojnie. Y, give us a sign.
Karol Harris.
Nie, nie mów imienia, nie mów tak.
Ale na
Proszę po imieniu nie nazywać.
Czekaj, bo tu komputer, sprawdzę co tam jest.
Zobacz, co na, co na fejsie robi.
biorę zapalniczkę.
Kurczę, jakie R T X-y tutaj, Jezus Maria. R T X-a Intela ma jakieś siedem, osiem ramu?
Ale, ale, ale dziewiętnaście stopni jest na, na L T, R T X-ie, to spoko.
To nie, to, to nie jest gracz, to nie jest gracz.
O! Sorry.
To ciastko.
Okej. Give us a sign, please. O, piwnica, chodźmy.
O, ciekawe, to na pewno trzeba tam iść.
Chodź, chodź. Give us a sign, please.
Damian, poczekaj, Damian, bo ja mam tylko ten. Damian!
Idziemy, idziemy.
Poczekaj.
Słucham.
Ale zimno się zrobiło, dwa stopnie mniej.
Aaa!
A! Kurwa, nie, nie strasz, Damian, bo zesrałem się.
<laughs> Przepraszam.
Damian.
<laughs> Musiałem.
O kurwa, na osiem, na osiem! Uważajcie na siebie.
Co? To jest na osiem. Goni nas już?
Goni, goni, osiem activity.
Give us a sign, please. Give us a sign.
Sześć.
Damian.
Na piętro jeszcze, chodźmy na piętro, na piętrze nie patrzyli. Give us a sign.
Ezio, chodź z nami, chodź z nami.
Już idę, po byłem.
To jest, to jest obsranie.
My do góry idziemy, chodź, chodź, chodź. Ja czekam za to, czekaj. Damian, poczekaj, czekamy za Eziem, bo on już idzie.
Co?
Nie bój się o mnie.
Chodź tutaj. Co ty masz?
Ale temperatura...
Chodźmy na górę. No właśnie, temperatura jest taka se temperatura jest.
Kurwa. Bo może nie być temperatury, a może lubić
Dziewiętnasta.
Dobra, y,
ciepło.
dziewiętnaście stopni.
sprawdźmy pomieszczenia, sprawdźmy pomieszczenia.
Give me a sign, give me a sign. Are you there?
Give me a sign. Hello, ghost.
Open the door.
Are you here? Give me a sign, please.
Knock something.
Jak myślisz, Ezio, to jest tamto pomieszczenie na dole, że tam będzie się działo coś?
No jak tam pimpadło powiedziało?
No tam...
Ja idę tam pogadać, nie idźcie.
Tam te, telewizor był jeszcze dupnięty.
Ja idę...
Był, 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 no.
Ja idę z nim pogadam.
To może tam na dole.
Give us a sign. Ta, to jest na dole, musimy iść na dół.
Cho- I ma ktoś wodę święconą? Muszyniankę?
Nie. Ale musimy po krzyż pójść, ktoś musi po krzyż pójść.
Hello? Hello? You hear me?
Ja idę po krzyż, ja idę po krzyż, moment.
Mister Ghost. Give me a sign.
To musisz wyrzucić, wy, wyrzuć temperaturę.
Ja mam, ja mam!
A, jest krzyż, dobra.
Ja mam, masz tutaj.
Jest krzyż tu?
A to, dobra, jest krzyż.
Give me a sign.
Give me a sign.
Say something.
Ale, a czekaj, bo temperatury nie ma ogólnie. Temperatury nie ma.
Nie wierzę w to, co ja gram.
No, może nie być, może nie być, no.
A, a gdzie jest to pimpadło takie? Tu masz?
Ja mam jedno,
Ja mam, ja mam.
Tutaj leży, to ja wezmę.
położyłem, tu leży, tu. Słuchajcie, ja mam krzyż.
Ja wezmę.
Nie, to ja położyłem. To masz.
Give me a sign.
Where are you, ghost? Give me a sign. I have krzyż.
Kość? Nie, co to? A, szczoteczka.
Szczoteczka, tampon. Give me a sign. Ej, ej, lamp, spali się, tutaj coś, tutaj się zapaliło światło.
Gdzie, gdzie?
No, gasiła, zapalała.
No to może Ezio, a gdzie jest Ezio?
Nie, Ezio nie.
To ja tutaj byłem.
Give me a sign. Give me a sign. Ej, no nie wiem.
Chodź, Ezio.
Give me a sign.
A co robi krzyż?
Give me a sign.
E, krzyż ogólnie jak...
Rzucać mu w czoło.
Nie, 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 nie. Jak znajdziemy pomieszczenie, w którym jest ten duch i rzucisz krzyż, to ci dwa ataki jakby. Jak będzie atakować, to dwa razy nie uda się już.
Ej, wy, wyłączył to.
Ej, co tak ciemno?
Give us a sign.
Ma, macie ufałkę? Macie ufałkę? Jest, mamy go!
Ej, co jest?
Mamy, tu jest jednak.
Tutaj?
Gdzie go widzisz?
Tutaj, tutaj. Czwórkę, czwóreczkę mamy, tu w tym pomieszczeniu. Kamerę przestaw, przestaw kamerę, tu kamera musi być.
Aj, się jebłem.
Panowie, pilnuję was!
Jebłem to jedno.
Ej, ej, ej!
Kurwa, widać.
Ej!
Atak, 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 atak!
Ej! Atak!
Aaaa! Gdzie to rzucić?
O kurwa, uciekaj!
Przestań! Co kurwa godo?
Uciekaj!
What tego?
Na górę!
Łotego spieprzaj, na górę, na górę, na górę, szybko!
Na górę szybko! Do szafy, do szafy.
Do szafy, do szafy, do szafy, szybko.
A zmieścimy się wszyscy?
Chodź, chodź! Gaś latarek, chodź!
Nie żyj pizdy!
Nie gadajcie, bo będzie słychać.
Widać, że nowy.
Cicho, nie gadajcie, będzie słyszeć.
Zemdleję.
Gaś latarek. Czy się wkurwił tam Ezio, co?
Bo nie byłem ja.
Cicho, cicho.
Ja pierdolę, no, to nie jest gra dla mnie.
Jeszcze nas gania. Chodź tu.
Przepraszam, widzę, że się tak zachowuję jak debil, ale naprawdę boję się. Ja nie mogę grać w takie gry, ja do domu już nie pójdę. Ktoś za rękę gdzieś mnie zaprowadzi, oni mnie nie słyszą teraz.
O Jezu. Tupnęła przed nami.
Nie otwieraj, nie otwieraj.
No spokój, spokój, nie, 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 nie ma latara.
Dobra, możemy wejść. Atak, przetrwaliśmy atak.
A skąd wiesz?
Dobrze.
Bo już nie ma latarki, nie mryga.
No bo już nie mryga latarek. Ogólnie jak mryga ci latarek, to ona wchodzi w tryb wkurwienia i chce cię zajebać, więc...
Ale, ale jak ja mam krzyż, to co ja mam go rzucić na ziemię?
Ona stąd... Narysowała! Szefie!
No, pokaż, pokaż, co narysowała.
Narysowała! Narysowała! Daj, daj, daj! Live or die!
Jezu, live or die, live or die.
Ja, ja wychodzę, szefie. Ja pierdolę to.
Zobacz, Szymon, zobacz.
Pierdolę to robotę, pięćdziesiąt dolarów na godzinę.
Narysowała.
To nie jest tego warte.
O, jest bez błędów jeszcze napisała, to nie debilka jest.
Dobra, panowie. Panowie, proszę teraz w zeszycie na J.
Miło, miło było z wami współpracować.
Proszę na J zeszycie.
Nie wyprowadzaj się.
Na J proszę zaznaczyć na końcu zeszyta, że to jest yy, ghost writing.
Cost writing.
Evidence found one go ghost writing.
A tak, a tak! Nie, żartowałem. Szefie, masz zapalniczkę? I szef ma tego. Odpierdol tam.
Dobrze.
A to w samochodzie nie musimy czegoś zaznaczyć, panowie, na przykład?
Rytuała.
Panie szefie?
Nie, nie, nie.
Nie, J tutaj może jest, od razu.
I mam ghost writing zaznaczyłem. Co to znaczy wtedy, szefie? Bo ja nigdy ducha nie widziałem.
Ta. No, że ma...
No, że napisała na książeczce. Chodźcie, musimy
Okej.
Może piątkę znajdziemy na tym padełku.
A piątka to... <gasps> Jezus, podkosiłka.
Give me a sign. To jak będzie pięć, to, to następny wpis do książki.
A powiedzcie jedną rzecz mi.
Jak to się zapala? Ja nie mogę tego zapalić.
Ko...
To daj, ja umiem, ja umiem, szefie.
Ko... Ej, o Jezus, ona szafę otwarła!
Zapal. Ej, gada, gada do nas. Hello, y, what's your name? What's your name? Are you angry? Hello? Are you angry?
Ja nie słyszę.
Y, tak, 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 coś powiedziała, no.
Powiedziała coś?
Y, what's your name?
No to mamy kolejne, Spirit Box.
Yeah, Spirit Boxa musi. E, tupie tu gdzieś obok nas jest.
Nie, nie, to ciastko tak kurwa oddycha ciężko.
No nie, nie ja, to nie ja.
Give me a sign.
Pali się, szefie, pali się.
O, gada, słyszeliście?
No nie!
Tak, tak, słyszałem.
To cicho, cicho, to...
Powiedziała hej.
Y, say something. Hello, what's your name?
Ale się boję, kurwa.
Give me a sign. Tell something.
Pojebane.
Hello?
Ej, chodź tu do nas.
Tak, cykam się.
Give me a sign. No nie chcę. O, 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 mówi!
Jest, mówi, mówi, dobra, zaznaczamy, zaznaczajcie. Spirit Box.
Zaznaczamy Spirit Boxik.
Spirit Box.
Gada, gada, no.
Tylko wy to słyszycie chyba.
A krucyfiks, tu weź krucyfiks połóż.
Gdzie?
No tutaj, na, tutaj możesz gdzieś. A to nie jest to pomieszczenie. O kurde, tupie tu gdzieś. Temperatury nie ma, to muszą być gostowe. Myślisz na kamerkę, to właśnie ghost
Nie, nie mogą być ghost orby, szefie, już nie mogą być. Albo, albo palce na szybie, albo palce na szybie, albo M M F na piątkę.
To skocz ktoś po ufałkę.
Idę po ufałkę, szefie.
Co?
Ja Lumixa biorę z ziemi, bo ktoś położył. Lumixa?
Tam macie drugi aparat.
Ej, pierwszy raz mi pimpadło działa, panowie. Mam na zielono.
No to podejdź tam dalej, zobacz, co się będzie działo.
Wystarczyło go włączyć.
O Jezus, kurwa, pomarańczowe!
Mam czwórka! Atak!
Aaaa!
Atak!
<laughs> Spokojnie,
Nie, zamkła
Czwórka,
spokojnie.
drzwi.
Na razie, na razie nasz
czwórka.
Zamkła drzwi tylko.
nie, nic nie zrobi nam nic, nic nam nie zrobi.
A ja mam to trzymać czy zemdleć?
Tu jest, tu jest. Tu jest, w tym miejscu.
Ezio, U V-kę masz? Masz U V-kę? A co, jaki masz level? Który poziom? Czwarty czy piąty?
Czwarty. Zeszło? Znikło?
No to nie, to, to nie.
Znikło? Zeszło?
Wyłączcie, wyłączcie latarki. Wyłączcie
Nie.
Latarek włączy, on...
latarki, bo nic nie widzę.
Musisz na ten, na szybach albo na przełącznikach znajdź.
Zamknij pizdę już. Ja wiem.
Zesram się!
Jakieś...
Przepraszam, że tu krzyknąłem.
Spokojnie.
Mam zero, mam, mam na zielonym mam tylko. Odpalić latarę czy nie?
Masz coś czy nie, Ezio? Czekaj, bo on szuka śladów U V.
Nie mam. Na szybie, na szybie!
Na szybie, zaświeć, zaświeć, stój, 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 zaświeć, pokaż mi, ja muszę zdjęcie tego zrobić.
Jedziemy, uciekamy! Było! Było!
Lewo trochę. Dobra, mamy zdjęcie.
Okej.
Yy, no to zaznaczmy, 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 fingerprints musimy zaznaczyć.
Już mamy...
Szefie, to jest spirit.
Fingerprints to jest spiritka, tak.
Szefie, to jest spirit.
Zobaczmy, czy taski wszystkie zrobiliśmy. Chodźmy, do wana zapraszam, zobaczymy, czy wszystkie...
Czegoś na pewno nie. Chyba zdjęcie muszę.
Kochani, co mam w tej książce napisać?
Y, no...
Fingerprintsa. Fingerprintsa.
Ghostwriting, Spirit Box i Fingerprints.
I to, i na dole?
Momencik, już, już moment. Po kolei jadę, czekaj, czekaj, bo ja źle chyba podpisałem.
Wszystko mamy, szefie, wszystko. Wszystko, misja wykonana perfekcyjnie.
Jak to było, proszę mi powiedzieć, proszę mi powiedzieć. Spirit Box.
Kurwa, ghost writing pierwsze.
Spirit Box, Ghostwriting i Fingerprints. I tam masz na dole Spiritka.
I fingerprintsa. I ghost type spirit. Szefie, idziemy po kamerę, czy ją jebać? Już niech tam zostanie.
Zaraz, zaraz, poczekaj, poczekaj, zaraz, momencik.
Ghost Type Spirit?
Spiritka to
Tak,
A mi nie
jest, no, do, do Spirit.
dokładnie.
znalazło w ogóle Spiritki.
I ogólnie...
Jest Finger Price.
Ale co dałeś? Ghostwriting, Spirit... No, no.
Czekaj, Ghost Writing, y, potem mam ten, y, jak to się nazywa? Teraz zmieniłem. Spirit Box i Finger coś tam.
Spirit Box.
A jest Spirit, faktycznie.
I na dole...
Fingerprint.
No.
Jest.
I teraz Szymon, patrz, bo jeszcze zanim, zanim pojedziemy, zobacz, tu masz w ogóle ekrany, nie? Tu możesz na przykład na kompie, zobacz.
O kurwa, ma jeden procent. <laughs> Prawie umarł.
Tu na kompie masz kamerki, nie? Widzisz? Tu pomieszczenie widzimy. Te całe, widzisz?
Nowy, weź se pigułę. Nowy, weź se pigułę, bo prawie zemdlałem.
I zobacz, zobacz. Tu masz też planszę, mapy masz całego domu tutaj. Tu masz, yy, no jak ktoś jest pojebany, to mu spada sanity wtedy.
Ale to ja się przestraszy...
To mamy małe.
Ja się bałem strasznie.
To ja wezmę też.
Pigułę weź.
Yy, I tutaj masz activity total, zobacz tutaj. Nie ma już, nie ma, nie będziesz brał.
Nowy, pigułę tu masz na ziemi dwie leżą, musisz wziąć i wpierdolić.
No weźcie, weźcie, no.
Ciastko Rychu też musi wziąć.
Bierz, bierz, bierz. No bierz, no, użyjcie, użyjcie, użyjcie to, bo mało ma macie tego mózgu.
No i go opierdalasz prawem. Ale jedziemy chyba, nie? Już po robocie.
Nie, jeszcze nie, spokojnie, bo oni ducha nie widzieli, chcę im pokazać, tak?
Ja pierdolę. Nie. To może...
Dobrze, Szymon, i tutaj macie activity, proszę zobaczyć, tu jest activity. Jeżeli activity idzie do góry, to duch chce z nami jakąś interakcję zrobić. Jeżeli jest dycha, to duch zamyka mieszkanie i atakuje.
Ale on może... A um, a um ma klucze?
Ma. Dobrze, teraz idziemy do mieszkania i trzeba ją troszeczkę zdenerwować.
Ja.
Jak ona ma?
Nie, ja pierdolę.
Carol Harris. Chodź,
Ja wam powiem.
Nie.
chodź, Ezio.
Nie.
Ja wam powiem ile
A,
Chodź, Szymon, chodź,
sanity ma.
a możemy być przed chatą?
chodź. Yy, no to ciasko pójdzie w takim wypadku.
Ale powiedz mi...
Ciustek, ty odważny jesteś, chodź, odważny jesteś.
Ciutka nie szkoda, bo on ma nie, sprzętu nie wziął.
Chodź, ciacho, chodź, chuj z tym.
Ale wy nie macie sprzętu, więc wy nic nie stracicie.
A ja mam.
Dobra, ciastek, chodź.
Nie, bo... A to mój ma sprzęt, kurwa.
Ciastek, to jest...
To co mam wywalić?
Słuchaj, bo to jest nowic, nowicjusz. Najpierw ciastko, a później jak będziemy kolejne mieszkanie sprawdzać, to Szymon pójdzie. To jest pies.
A ja też chcę zobaczyć też już teraz.
No to przez siebie będziemy. Chyba że jesteś ciastkiem, to idź ciastkiem, idź ciastkiem, idź ciastkiem.
Nie, to ty chodź. No a jak nas zabije?
Idź, ja mam za dużo sprzętu. To do, uciekajcie do szafy.
No to nic się nie stanie. Będzie rekompensat.
Do szafy uciekajcie.
Nie ucieknę do szafy z ciastkiem, ciastko mi się zgubi.
Dostaniecie odszkodowanie, gruby piton.
Szymon, pokaż, że masz bolsy. Pokaż, że masz bolsy.
Ja pierdolę. Ciastko.
Zapraszam do mieszkania. Zamykam was.
Mówcy tak.
Ciastko, gdzie jest szafa, wiesz?
Ty głupia kurwo. Zmarnowałaś mi pół życia.
Krzyczcie na V Karol Harris. Show yourself.
Ej, ciastko, jak umrę, to jest twoja wina.
No.
Karol Harris, show yourself, skurwysynu jebany!
Ja się... Nie mów tak.
Ej, my friend?
Dawaj kurwa, na górę, na górę, na górę.
Chodź, chodź.
Nie na górę, ona tu się respi, tutaj musicie.
A, o to umrą chyba.
Tu? Karol Harris!
Tak, move, show yourself.
Show yourself!
Give me a sign, give me a sign, mów tak.
Ciastko, come with to me. Stój koło niedaleko.
O, zgasiła im światło. Zgasiła was światło, jest blisko.
I know, I know.
Dała wam znak.
Give me a sign.
Idź, Ezio, zobacz.
A i ona nas zabije?
Już latarkę.
Jeżeli zacznie ci, jak latarek ci będzie mrygał, to musisz spieprzać. Jeżeli nie mryga, to nie...
A! Drzwi!
Szefie, zero activity.
Nie strasz.
Ej, drzwi były!
Będzie o mnie zdenerwowali.
No się nie staracie. Z życiem, z życiem, tak?
Chodźcie z nami może, kurwa!
Wyryłem.
Chodźcie do nas!
Przestań mi rodzinę prześladować.
Życie, panowie, życie.
Chodźcie do nas, a nie za oknem każdy cwany! Chodźcie do nas!
Dobra, mówisz masz.
Karol Harris.
Karol Harris, show yourself. Give us a sign.
O kurwa, na jeden spadło. Chyba się was nie boi.
Give us a sign. Show yourself.
Kto by się takiego nowego bał?
Ej, bo tu jest krzyż, może położyć, trzeba to podnieść. Tak.
Ja już z krzyżem w łapie tutaj czekam.
No, chyba. Ja zabieram krzyż.
<laughs>
Show yourself.
Ezio, gdzie jest?
Give us a sign.
Ezio, chodź.
Karol Harris.
Nie, ja nie mogę.
Karol Harris.
Ja mam chore lędźwie.
Karol Harris, show yourself.
Karol. Come on, show yourself.
Karol. Ona czasem taka jest, że chuj, jeden musi być.
Karol Harris.
Taka wybredna.
Czasem ona...
I'm I'm not scared, Karol. Kill me. Come on.
Don't be a shy. Come on.
Show yourself.
Show yourself, please.
Karol Harris.
Karol.
Give us a sign.
Karol, show me this, my friend.
Come on.
Show me boobies, Karol.
Show must go on, Karol.
A maybe, maybe tu w przedsionku?
Może. Karol Harris. Show yourself.
No bo ona tu nadrukowała, ale też w pokoju robiła dym. Ej, zapal światło.
Jak tam, Ezio?
Zapal światło.
To, to musisz iść wyłącznik znaleźć do piwnicy.
No. Karol Harris.
Zero, kurwa, zero.
A! Uciekaj! Uciekaj! Uciekajcie!
Matko Boska, otwieraj szafę, otwieraj szafę.
Szymon, szybko! Do szafy!
Idę do was po schodach.
Zamknij tę kurwę!
O kurwa.
Zamykaj te wrota!
No zamknij!
A! Szymon!
Cii. Nie oddychaj.
Pojebane. Co ja gram? Zgaś latarkę.
Nie łapcie się.
Zero, chłopaki, zero.
Przetrwaliśmy! Przetrwaliśmy!
A widzieliście ją?
Nie.
Sorry, że do mikrofalówki.
Karol Hari! Karol Hari!
Goodbye.
Zamykam was. Nara!
Oni nie umieją, klucza nie mają.
Ej, widzieliście ją czy nie? Bo ona z tamtego pokoju wyszła.
Nie, nie, ale spierdaliśmy, kurwa, człowieku w podskokach.
Ja ją widziałem. Ja ją widziałem, jak, jak wychodziła po schodach.
<laughs>
Ja tylko widziałem, jak, jak ciastko, jak ciastko szafę już otwierał.
A jak wyglądała?
Była stara. Stara była strasznie.
O, ale wykres ten wyjebało.
O, mieliśmy dychę tutaj, zobacz. Dyszkę mieliśmy.
A ja myślałem na początku, że Ezio ściemnia, nie?
Tu nastąpił atak.
I później mówię, pewnie się zgrali z Peworem i kurwa z szefu klikają te, te, żeby się o tak robiło, nie? Ale nagle patrzę, a moja człowieku stroboskop. Mówię, tu, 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 mówię, o kurwa i za ciastkiem.
Dobra, wracamy, wracamy.
Każdy zaznaczył spiritkę?
Jak? Tak.
Brawo.
Dobra, to jedziemy.
O panie, to ty na mnie spojrzałeś.
Zadanie wykonane.
Kurwa, wy jesteście pojebani.
O.
Nic, to to jest koniec odcinka, tak Bożego?
No.
O, się kurwa spociłem. Tam mnie przestraszyliście raz, no tak mocno. Nara.
No.
Nara. <laughs> Ja pierdolę.
Nara.
Nara.
Free spins.